Czołem, z tej strony art zero osiem pięć. Witam Was po raz kolejny w Space Engineering i kolejnym update'cie, jakim zafundowali nam Skin Software House, dotyczący trzech nowych bloków, a konkretnie tworzenie, wykorzystywanie powietrza. Przygotowałem tutaj takie pomieszczenie. Jest generator powietrza, oksygenu z ice, lodu, tank do przytrzymywania i wentylatory. O tyle fajne rozwiązanie dali, że korzystamy ze zwykłych konwojerów i możemy przesyłać powietrze między wentylatorami. Jak na przykład tu zmieniamy na dekompresję, a tam dajemy. Jest dwie kreski? Jest. No to uzupełnimy poziom pozostały. Jest pomieszczenie całe przerzucone. Zamiast ciągnąć niekiedy całe konwojery z jednego pomieszczenia do drugiego, możemy pomieszczenia połączyć, jeśli komu pasuje. Innym z elementów, w momencie kiedy mamy powietrze i gramy na survivarium, możemy zdjąć hełm. Bardzo, bardzo przydatna rzecz. Bez hełmu możemy chodzić. W momencie, kiedy gramy na survivalze, e, gdy zdejmiemy hełm, a pomieszczenie będzie nieszczelne, no to mamy pięć sekund na to, żeby zamknąć e, tą nieszczelność drzwi czy, czy podobne rzecz. Drugim elementem, jaki poprawili z, z Convoyers bloku, jest to, że możemy wymusić całkowite przerzucenie itemów z jednego cargo do drugiego i nie musimy stosować już tej, tego połączenia konektora i kolektora. Jeśli chodzi o ten update, to tyle. Dzięki za komentarze, które już do tej pory podaliście. Pomagają mi w poprawieniu kilku rzeczy. I do zobaczenia następnym razem. Hej, hej, czołem!